Szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy na nowy cykl filmów Cztery strony Chorzowa.
Już niedługo przypada uroczystość ku czci świętej Barbary, na Górnym Śląsku popularnie zwana Barbórką. Z tej okazji chciałbym Państwu opowiedzieć o wizerunku świętej Barbary w zbiorach naszego muzeum. W kolekcji etnograficznej znajduje się obraz z przełomu XIX i XX wieku anonimowego artysty. Jest to olej na płycie metalowej. Przedstawia wizerunek świętej Barbary w otoczeniu modlących się do niej górników. Ja chciałem Państwu opowiedzieć kilka słów na temat samej świętej Barbary oraz tego, dlaczego właśnie tak, a nie inaczej jest przedstawiona często na obrazach. Otóż święta Barbara urodziła się w III wieku na terytorium dzisiejszego Libanu. Jej ojciec był dosyć bogaty, dlatego mógł pozwolić sobie ją wykształcić. Wysłał ją w tym celu na terytorium obecnej Turcji, gdzie Barbara podczas studiów spotkała się z ideą chrześcijańską. Zafascynowana prądem religijnym postanowiła porzucić dotychczasowe wyznanie i zostać chrześcijanką. Gdy jej ojciec się o tym dowiedział, postanowił ją zmusić do powrotu na łono macierzystej religii. Barbara jednak postanowiła wytrwać w wierze, w związku z czym ojciec zamknął ją w wieży. Stąd też tutaj mamy na obrazie taką symboliczną wieżę, w której była Barbara przetrzymywana. Ponieważ dalej obstawała przy nowej wierze, zdecydowano się wydać sądowi. Była torturowana, a następnie skazana na śmierć. Wyroku dokonał ojciec, ściął Barbarę mieczem, co też jest tutaj ładnie zaprezentowane na obrazie. Od tej pory Barbara stała się męczennicą chrześcijańską i należy do 14 najważniejszych wspomożycieli świętych. Święta Barbara stała się dosyć szybko patronką zawodów, w których wykonywana jest bardzo ciężka praca, a jednocześnie istnieje wysokie zagrożenie śmiercią. Dlatego jako patronkę obrali sobie na przykład górnicy, widocznie na przykład tutaj po bokach obrazu, ale jest także jedną z patronek hutnictwa, marynarzy, ludwisarzy oraz innych zawodów związanych właśnie z ciężką pracą.